I cześć, jestem Marecki kamerzysta, a w dzisiejszym odcinku, słuchajcie, gramy sobie w mapkę. Gramy sobie, słuchajcie, w mapkę. I ona polega na... Ona się nazywa The Bunker, to pewnie jakaś ucieczka czy coś, tam jest w ogóle coś, wow, dobra. Dziękujemy za udostępnienie serwera 1... A co, jak to kliknę? Siup. O, tym. Autor mapy. Mapa od bla bla bla, okej. Zwiększę ten czat może trochę. Ustawienia czatu. Okej. Mapa by Nikrotek 100 AK koty. Nie, dobra, to jest nie wiadomo, co to jest. Graj, to jest mój kanał na et, to nie klikamy. Tutaj ten. Popsuję mu to. Nie mogę popsuć. Nie pokażemy kanału na et, haha. I co? Zostanie, dobra. Regulamin. Graj na Game Mode Adventure, nie możesz niszczyć bloków, graj na poziomie trudności normalny. Na mapie są trzy sekrety, celem mapy jest ucieczka z opuszczonego debunkra. <laughs> Opuszczony debunkier. Okej, czy na pewno mam ten? Nie, mam na normalny teraz. Tryb Adventure mam, bo nie mogę niszczyć rzeczy. To już wiadomo. Okej. W takim razie graj. Zaczynamy. O. Aha. I to jest ta mapka, w sensie nie wiem. Fabuła była napisana jakaś, że coś tam pewnego dnia wpadłeś gdzieś tam, o do tego chyba stąd. No nie, także wiecie. Także wiecie i muszę to zrobić. Trzeba tutaj <clears throat> zrobić ten parkour, także to jest taka mapka parkour, ale musimy uciekać z opuszczonego debunkra. To się nazywa, nie, to się nie nazywa bunkier, tylko to się... Maja, ścisz to! Tylko to się na... Kurde, spadłem, fuck. Słuchaj, tu są schody. Fajnie zbudowana ta mapka. No i może tych mapek będzie więcej na kanale, kurde. Gram na normalnym i tu się potwory nie respią, patrzcie. Może ten, wyłączone są spawnowanie potworów. No jak ja mam się rozpędzić tutaj? Nie, dobra, trafiłem, ale ten. Trafiłem, ale jest problem. Okej, dobra, doskoczyłem. Nice, wreszcie. Tylko że autor tutaj powiedział, że na normalny mam grać, a nie dał mi żadnego jedzonka ani nic. Czekajcie, pokojowy. Włączę sobie HP.
I zmienię na normalny. Okej. No nie wiem, bez sensu. Tylko kurde, z tego płotka ja mam się tam rozpędzić niby teraz. Jest, dobra, udało się. Okej, teraz tutaj. Okej, mamy pierwszy ten, ale fajnie by było, jakby tu były też checkpointy, wiesz? O, a jednak dał jedzenie, patrzcie. <laughs> No i co jest? No kurde. Okej. Pyk, okej. Co się tutaj zapadło? Że to, że to? Tak, patrzcie, jaką pułapkę zrobił. Ale przynajmniej <laughs> jabłka zostały. O, dobra. I o, <laughs> udało się. Okej, co dalej tutaj jest? Aby otworzyć drzwi, znajdź i włącz 3 generatory. Okej. Generator numer 2. Włącz wszystkie 3, aby otworzyć drzwi. Okej, chyba to był generator, który teraz włączyłem. Ła, kurde, wiedziałem, że to jest jakaś pułapka. Chciałem tak szybko uciec. A stąd to, patrzcie, poleciało. To trzeba tak, siup. Ała. O nie, no, ale głupie to jest. Czemu on tak robi te pułapki wszystkie? Znowu mam demagę. O, ciastko. Niam, niam, niam. Ale smaczne, smaczne ciastko. O, trujący ziemniak. To nie mięso? Spoko rzeczy, przydatne, trzeba sobie wziąć. Bardzo przydatne rzeczy. Możemy się wreszcie najeść. Może coś w piecach? O. Bewsztyk. Kolejny bewsztyk. Czemu to się nazywa bewsztyk? O. Nic z tym nie ma? Nie, jest bewsztyk kolejny. A w tym na dole? O. Ciastka i te, dobra. I więcej takich tych schabów, dobra. Fajnie, że fajnie mógłbym sobie tutaj okraść go, ale gdzie generatory są? Generator 3 to jest, ale to mam w takim razie dwa generatory odpalone, ale gdzie jest pierwszy? Co to jest? Są szafki chyba. I fajny, fajny trik na zbudowanie takiej szafki. O. W sensie, no, fajny trik, słuchajcie. Fajny trik na zbudowanie takiej szafki to jest, także można użyć. Ale ciągle ja nie mam tego, no. O, patrz. Jak się przebiegnie, to się nie dostaje. Dostanie się, ale kurde, bo ja ciągle nie mam tego generatora pierwszego. Pierwszy powinien być najłatwiejszy do znalezienia, a nie wiem, gdzie on jest. No nie wiem. No, 3 generatory. Gdzie on jest?
Chociaż może on jest za tym, za obrazem. Ta, wiedziałem. Ale to jest parkour dalej, niestety. Ale patrzcie, to jest, o, jeszcze drabinkę dał, przynajmniej spawn point dał. <laughs> Wiedziałem, że za obrazem coś schował. No, nawet spacji nie kliknąłem. No dobra. Tym razem się uda. Kliknę spację. Ale nie doskoczyłem, no nie. Bez sensu. Kurde. Co z tego, jeżeli mogę zrobić przecież tak? No, no dobra, troszeczkę zhakowałem mapę, ale no, mam miód. Sekretna gwiazdka. 2 na 3. I czyli to był sekret, a nie generator. Ale mam sekretną gwiazdkę przynajmniej. Ale on więcej dał tych sekretnych gwiazdek. No dobra. Chociaż patrzcie, bo tu są drzwi. I tu będzie generator. Ha. Ej, naprawdę nieźle to ukrył. A przecież zostało otwarte i mogę tędy wrócić, chyba. Nie, co to jest? To jest chyba kolejny sekret. Czarny kurczak? Nie wiem. Nie wiem, ale tutaj nie ma sekretu. Nie ma sekretnej gwiazdki. Dlaczego? Ale to był sekret, a nie to, a nie kolejna rzecz. A nie, że mogę sekrety odkryć tej mapki. Mogę popsuć redstone? Nie mogę. To dobrze. Bo by popsuł, ale tam coś jest. Tylko dźwignię chyba trzeba mieć. Że na pewno trzeba mieć dźwignię, ale teraz muszę od nowa ten parkour zrobić. Okej, a to jest... Nie musiałem nawet klikać, samo się otwarło. To po prostu command block, który wyskakiwał mi na te napisy. Okej, co to jest? Winda do generatora termalnego. Jakiś generator termalny. O. Ło. Ty, winda. Działająca winda w Minecraft. Jak on to zbudował? Ja chcę się dowiedzieć, jak on to zbudował. Serio, fajna winda. Okej. O, fajne przejście w ogóle. Tutaj mamy nether. Ha? A to widzę, że to jest generator termalny, że co? Że to jest ciepło. <laughs> To jest ewidentnie parkour. To jest ewidentnie parkour.
Słuchajcie, to jest ewidentnie parkour. Tylko że jak umrzesz, to jest słabo. Poczekajcie. Tam jest jakieś coś. Tam coś pisze na tabliczce. Okej. Generator termalny. Generator termalny został uruchomiony, energia wzrasta. Ale czego energia? Nie wiem. Dobra, poczekajcie, aż tam <laughs> wrócę, okej. Okej, słuchajcie, dobra. Już tutaj dotarłem. Także możemy pyk, iść sobie dalej i zobaczymy, o co chodzi z tym w ogóle tym. Tym termalnym czymś tam. To są zbroje jakieś, patrzcie. Jabłka, więcej jabłek, więcej trujących ziemniaków. Tutaj jeszcze więcej trujących ziemniaków.
Marek, masz gacie i skarpety do szufladek wrzuć sobie.
No. Okej.
No, dużo, dużo tutaj jedzonka jest, także. Okej, musimy sobie ubrać zbroję. Będziemy walczyć. Pewnie. Okej. Pyk. Dobra. Także schodzimy tą windą naszą, pyk. Mega działa fajnie ta winda. Chcę <laughs> się dowiedzieć, jak on zrobił tą windę. Winda, dobra, dalej. <clears throat> Kwatera dowodzenia. Okej. Odblokuj drzwi ewakuacyjne. Ej, fajne to jest wszystko zrobione. Jakieś komputerki. Wskaźnik energii. Zielony. Fajnie. Pyk. Wyjście ewakuacyjne zostało. Ten, co? Ale nie ma i tak wyższej energii, bez sensu. Ale jakieś wyjście ewakuacyjne zostało odblokowane. Aktywowane. Ale duża różnica, nie? Dobra. Tam nic nie ma, to tylko magazyn. Ej. Ej, no bardziej bloki dałeś. Czemu? Ej. No nie, czekajcie. Game mode. Creative. Na pewno coś tu jest. No dobra, nic tu nie było. Ale na pewno coś za tymi drzwiami. No serio, nic tu nie ma? No, no dobra. Ale i tak musiałem zobaczyć. Okej. Game mode. Adventure. Okej. To idziemy dalej. W takim razie. Wyjście ewakuacyjne. Co to jest? Aby otworzyć drzwi ewakuacyjne, przełącz dźwignię w kwaterze dowodzenia. No już to zrobiłem. Okej. O, teleportnęło mi przecież. Otwórz tajne wyjście ewakuacyjne. O kurde, co to jest? Uciekłem chyba. Brawo, udało ci się uciec. Jej. Ucieka. <gasps> No nie dałeś mi uciec. Ja mam młody specator. O, ej, fajnie, dobra. Fajnie wszystko zrobione tutaj. Ej, z której strony ja wyszłem w ogóle z tej mapki? Czekajcie, gdzie było wyjście? Gdzieś tutaj musi być, no nie?
No dobra, słuchajcie. Także to tyle. Tutaj tak to wygląda ładnie. Spawn, <laughs> nawet sobie strzałkę zrobił. Ale gdzie są te pomieszczenia? Pomieszczenia gdzie są wszystkie? W tym? Pod ziemią pewnie. Albo gdzieś się ukrył. No muszą być pod ziemią, bo tutaj się wyszło na powierzchnię, nie? No. No ale dobra, słuchajcie. Powiedzmy, że na koniec każdego odcinka z mapki będę oceniał mapkę. No nie? I powiedzmy, że tą mapkę oceniam 8 na 10. <laughs> Że mapka oceniona 8 na 10. Jeszcze muszę sobie wpisać kurde. G, A, M, E, M, O, D. Game mode. C. Creative. Okej. Zobaczyć, gdzie były te pokoje. A. Choć w sumie na spectator też mogę. Bez sensu. Bez sensu to ja teraz zrobiłem. M, O, D. Spacator. Okej. O, okej, tak wygląda ta mapka. Spoko, tu jeszcze są jakieś lawy. No spoko to wszystko wygląda tutaj. No dobra, ale słuchajcie, to ogółem tyle w dzisiejszym odcinku. Zostawcie łapkę w górę, subskrypcję. No i po prostu papa. Ciekawe, ile to się nagrywało. 28 minut, całkiem sporo, ale tam też powycinam. Papa.